Cześć, witam Was ponownie w kolejnym odcinku. Dziś będzie makaron. Makaron ze szparagami i z cukrowym groszkiem, ponieważ zaczął się na to sezon. Zobaczcie, mam tutaj piękne szparagi zielone i cukrowy groszek, przepraszam, który jest słodziutki i chrupiący. Zresztą nazwa sama mówi przez siebie, tak? Dobra. To na chwileczkę odstawię. A tutaj mam makaron, wstążki. Gdyby ktoś chciał rzucić włoskim, to są tagliatelle. Najpierw zrobimy pierwszą część sosu. A dlaczego dwie części? Dlatego, że drugą część zrobimy, jak już się makaron ugotuje. A więc tak, kroimy trochę boczku i wrzucamy na patelnię. Jak widzicie, to jest chudy boczek. Jeżeli boczek może być chudy, bardziej to jest taka pachwinka jak boczek. I z tego tłuszczu za dużo nie wytopimy, dlatego doleję troszeczkę oliwy. Dzisiaj będę robił na oliwie. Za dużo tego boczku nie dajemy, tylko troszkę dla podkreślenia, wiecie, smaku. I wysmażamy na małym ogniu od zimnej patelni. I ze względu na to, że ten chudy boczek jest chudy, doleję trochę oliwy. Tak jak już wspominałem. I od razu na zimną taką patelnię z boczkiem wrzucam 3 ząbki czosnku. Ale czosnek za chwilę wyłowię. Rozgniotę tylko, żeby puścił olejki. Chodzi o to, żeby potrawę tylko i wyłącznie naaromatyzować. Teraz pokroję cebulę i jedną papryczkę chili. Cebulę używam czerwoną. Kroję w kostkę. Cebulę mam pokrojoną. Jeszcze papryczka chili. Dodaję razem z pestkami. Papryczka również jest pokrojona. Teraz szparagi. O co chodzi ze szparagami? Białe obieramy, zielone łamiemy. Już Wam mówię. Zobaczcie. Łapiemy w ten sposób i łamiemy. I to się nie nadaje. Taka jest zasada.
Zobaczcie, tyle szparagów odpada. Ale nic na to nie poradzę. I teraz te szparagi pokroimy w drobniutkie wałeczki. A samą końcówkę, jakby je nazwać kwiaty, zostawiamy w całości. I przesypuję do miseczki. Groszek cukrowy zostawiam w całości. Sprawdźmy, co się dzieje na patelni. Ale piękny zapach się unosi. Gdy już boczek jest zrumieniony, wyławiam czosnek. Zobaczcie, czosnek też jest pięknie zrumieniony. Teraz wrzucam cebulę. Wrzucam również papryczkę chili. Jeżeli ktoś nie lubi ostrych potraw, papryczki chili nie dodaje. Jak już cebula jest zeszklona, dodajemy szparagi i zielony groszek. Na razie niczym nie przyprawiam. Możemy dodać troszeczkę wody, ale nie za dużo, ponieważ później będziemy dodawali wodę z makaronu. Teraz tylko dla rozluźnienia sytuacji. I to możemy odstawić. W to miejsce stawiam garnek już praktycznie z gorącą wodą. Potrwa to dosłownie chwilunię. Wodę musimy osolić i poczekamy, aż zacznie wrzeć. Woda na makaron wrze, więc wrzucamy. Jest to świeży makaron, więc potrzebuję około 3 minut z tego, co pisało na opakowaniu. Ja będę gotował 2 minuty. Przygotuję sobie patelnię, bo będę wrzucał makaron tutaj do patelni i chwilę będziemy musieli to wszystko poddusić. Dlatego tak krótko będę gotował. Zawsze tak robię, gdy makaron wrzucam do patelni. I jak chcemy ugotować go al dente, zawsze odejmijmy jakieś 20% z tego, co pisze na opakowaniu. I makaron zawsze wyjdzie Wam perfekcyjnie. Ja taką zasadę stosuję od zawsze.
Makaron gotowy. Więc przekładam go od razu na patelnię. Zamieniam ponownie patelnię na garnek, czy garnek na patelnię, ale wodę postawię sobie tutaj. Drugą część sosu. Przemieszajmy. Wleję trochę wody z makaronu, to jest ważne, wtedy sos będzie gęściejszy, który będziemy za chwileczkę robić. Dobra, i teraz dodaję serek mascarpone. Najpierw dodam 3 łyżki. I rozprowadzamy. I teraz możemy przyprawić delikatnie solą. Pamiętajmy, że boczek jest słony i świeżo roztartym czarnym pieprzem. I makaron jest gotowy, więc możemy nałożyć i spróbować. Gotowe. Wygląda to wyśmienicie i wiosennie. Groszek jest jeszcze delikatnie chrupiący, taki al dente i szparagi również takie delikatnie na ząb. O to właśnie chodzi, żeby tego nie przegotować, żeby tego nie rozciapać. Ale pychota. Szybko, tanio i bez kompromisów. A ja już się dzisiaj z Wami żegnam i zapraszam Was do subskrybowania mojego kanału, wciśnięcia dzwonka, który poinformuje Was, kiedy wrzucę film. No i życzę Wam smacznego.